Co jest? Co to? Czekajcie. Widz mi wysłał, jak w szkole robili ze mną co? Czekaj.
Dynamiczny i pełen ryzyka. Bartosz nie boi się podejmować trudnych decyzji i stawia na agresywne podejście do gry, co często zaskakuje jego przeciwników. Rudecki nie jest tylko zawodnikiem rywalizującym na szachownicy, ale również osobą, która aktywnie uczestniczy w różnych wydarzeniach szachowych, takich jak streamy czy turnieje online.
<laughs> Nie Nie! Nie, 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 nie. To jest fake.
Aleksander Radomski, szachowy mentor. Aleksander Radomski, znany w środowisku szachowym pod pseudonimem Mentor, jest postacią budzącą kontrowersje, zwłaszcza w kontekście oszustw, które miały miejsce na przestrzeni lat. Choć początkowo uchodził za utalentowanego i doświadczonego zawodnika, jego późniejsze działania sprawiły, że wielu uważa go za oszusta. Przede wszystkim Radomski miał wielokrotnie korzystać z nieuczciwych praktyk, takich jak pomoc zewnętrznych źródeł podczas rozgrywek online, używał komputerowych silników szachowych
Kochanie! Chodź na chwilę. Zobacz, widz mi wysłał, jak zrobił w szkole prezentację o mnie i czytał o mnie i opowiadał, a potem patrz, bo wchodzi kontrast. Nie wiem, jaki był temat prezentacji. <laughs> No.
O kurcze.
do podpowiadania ruchów, co daje mu nienaturalną przewagę nad
Ale jaja.
Jest na maksa, widzowie, więc musimy słuchać uważnie.
przeciwnikami. Jego nieuczciwe praktyki nie ograniczały się tylko do gier online, ale także dotyczyły jego działalności jako trenera. Wielu jego uczniów skarżyło się na fałszywe obietnice oraz oferowanie kursów, które miały być rzekomo profesjonalne, ale okazywały się być powtórką znanych i ogólnie dostępnych materiałów. Radomski był także oskarżany o manipulowanie rankingami i oszukiwanie na różnych poziomach rywalizacji szachowej. Jego działania z pewnością podważyły zaufanie do uczciwości i transparentności w polskim środowisku szachowym. I zaczęło się to tak, że jakieś 12 około lat temu, czyli bardzo dawno temu, Aleksander Radomski w lesie była grupka szachistów na
Ej, to jest real prezentacja w szkole, nie?
platformie Kurnik do grania w szachy. I oni tam sobie grali w szachy, to był wtedy, kiedy jeszcze szachy nie były aż takie popularne. I wtedy właśnie do nich wszedł, prosił się, tak, dołączył do nich Aleksander Radomski, który z jakiegoś powodu zaczął z wszystkimi wygrywać bez problemów. Aż w końcu przez podejrzenia zaczęli sami na niego grać maszynką szachową i okazywało się, że z nim remisowali. A on na to odpowiadał, że Ćwiczy dużo z maszynkami i jest po prostu dobry. W dodatku
No i co w tym takiego śmiesznego? Chłop jest debilem i opowiada na lekcji o jakimś gównie, a ty się emocjonujesz? Aha, to niezły moderator świecący przykładem. Widz realnie robi prezentację o mnie i jako kontrast daje Aleksandra Radomskiego. Czy ty widzisz rzeczywistość, w której Aleksander Radomski jest jako wykładany w szkole?
ma takiego streamera jedną sytuację, w której powiedział, że uderzył swoją dziewczynę z całej siły.
Już patrzę, Lewus. Niezły koniec. No nieźle, nie spodziewałem się tego.